Bez twoich łez przymglony świt powitał mnie. Znów nierealne tak to wszystko staje się. Wpatrzona w dal próbuję odnaleźć cię w niedomówieniach, które nie są tylko snem. Proszę, kochaj mnie, cokolwiek zdarzy się, zawsze kochaj mnie. Na dobre i na złe.
Dla mnie jesteś współczesną Magdą Umer, cudeńkiem. Po prostu masz
Magdą Umer właśnie.
Dziękuję.
sto procent Basi w Basi.
Nice.
O ty.
Dzięki.
Aż dostałem ciarki, jak pani profesor dziabnęła ten argument.
<laughs> No. Bo Magda Umer ma taki talent w sobie, że po prostu nic, jak gdyby nie działo się nic i działo się wszystko.
Tak.
W każdym dźwięku, który wydobywała z siebie.